Witajcie. Dostałem taki oto nowy panel. Jest on elastyczny. I nowa technologia zawitała do mnie. Ciekawe. Zobaczyć, warto było, jakie to ma osiągi. Jest elastyczny i lekki. Patrzcie. Ha. Ciekawa sprawa. No a skoro już taka technologia jest i to stosunkowo tania, to chyba nawet te perowskity by się nie opłacały. Mamy tu coś lepszego. Wyobraźcie sobie, przecież to można... Tu ma taśmę butylową pod tą folią. Delikatnie to odsunę. Kurczę, paznokci nie mam. Patrz. Przyklei. Można to przykleić do powierzchni. Słuchajcie, to może być od razu poszycie dachowe. I to szczelne. Maseczki. No zaraz obejrzymy, co to jest. Podłączymy, zobaczymy, jakie są osiągi. Co można z tym zrobić. Ciekawa sprawa, naprawdę. No to zobaczymy, co też to jest za panel. Mamy tutaj po części oświetlenie sztuczne, ale i po części naturalne z okna balkonowego. No zobaczymy, co też tu jest. Co to będzie? Czy się można wpiąć? Można. A to lepiej zrobić tak. Powinno się udać pomierzyć. Patrzmy. 2,6 V. Odwróćmy polaryzację. Jeszcze folii nie ściągnąłem. <laughs> 2,7. 2,8. Coraz ciekawiej się robi. Ale mi się to nie rozłączało. Zobaczmy. Z żarówek takie oświetlenie? Słabe i ten już wytwarza. Już tu prawie światła nie ma.
No dobra. A teraz obejrzyjmy, co tu jest z tyłu. Co jest na tabliczce. Oj, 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 oj. Obejrzyjmy. Co my tu mamy? 60-watowy, 12,6 V, 7,6 A, 10 V przy obciążeniu, 1000 V wytrzymałość izolacji. Nieźle, nieźle. Czyli można byłoby tym akumulator ładować swobodnie. Taki samochodowy. A teraz wyobraźcie sobie, że pokrywacie tym cały dach. Bo na przykład stwierdziliście, a co? Papa już mi niepotrzebna. Albo papa się zepsuła na dachu. A jednocześnie chciałbym mieć poszycie dachu i fotowoltaikę. Dwa w jednym. Łączymy. Jeden przy drugim. Zobaczcie, tu jest pod tą folią jest butyl. Można to szczelnie położyć. I teraz zobaczcie, ile mamy przestrzeni od krawędzi do samego fotoogniwa. Tu jest około 2,5 cm. A butyl zaczyna się już od pół centymetra. Czyli na dobrą sprawę można by je położyć prawie na zakładkę. I szczelne poszycie dachu byśmy mieli. Elastyczne, lekkie. I zobaczcie, co jest jeszcze bardzo fajne w tej technologii. Macie na wierzchu złącza z przewodami. Nie musicie go odklejać, odrywać od waszego dachu, żeby móc sprawdzić, czy się coś złego nie dzieje z instalacją. Wszystko jest na wierzchu, pod kontrolą. Coraz bardziej mi się ta technologia podoba. I się tak mieni. No. I co wy na takie panele powiecie? Widział ktoś już takie wcześniej? W Polsce jeszcze nie widziałem. Mimo zimy i fatalnego słońca nie mogłem się powstrzymać i musiałem to zmierzyć. Jest 12 V. Zobaczcie. Nieco lepszy kąt.
I macie 4,7 ampera.
Jest szybki jeszcze teścik z samochodowymi żarówkami 12-woltowymi, żeby zobaczyć, jak to ładnie daje prąd. Później podłączę do niego taki duży przetwornik 12-woltowy, mam taki jeden 2 kW. Zobaczymy, jak to będzie działać. Ale o tym to już w następnych odcinkach. Powodzenia!